Nowy program Fundusze Europejskie dla Podkarpacia dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego wystartował już na dobre. Do wydania mamy dwa miliardy dwieście sześćdziesiąt pięć milionów euro. To o ponad pięć procent więcej środków niż mieliśmy do wykorzystania w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. W ciągu najbliższych siedmiu lat będziemy inwestować między innymi w rozwój energetyki odnawialnej, cyfryzację procesów administracji publicznej, gospodarkę wodno-ściekową, infrastrukturę drogową. Chcemy też wspierać działania związane z edukacją, kulturą i infrastrukturą społeczną. W programie Fundusze Europejskie dla Podkarpacia wpisane jest siedem projektów strategicznych dla naszego województwa. Jednym z nich jest prowadzenie zajęć z robotyki z elementami programowania w szkołach podstawowych. Nie zapominamy o naszych beneficjentach, którzy z sukcesem wykorzystali już europejskie wsparcie. W Podkarpackim Centrum Nauki Łukasiewicz można poznawać tajemnice przyrody i zgłębiać osiągnięcia cywilizacji. Warto wpaść do Zagórza, by zobaczyć pozostałości po jednym z nielicznych zachowanych klasztorów warownych w Polsce. Zobacz mobilną wersję magazynu w w w kropka zobacz zmiany kropka p l.